Cześć kochani, przyszedł czas na ulubieńców, kończy się sierpień, także pokażę Wam kilka rzeczy, które w tym miesiącu bardzo mi się spodobało. Nie będzie tego dużo, bo jakoś nie testowałam też dużo rzeczy, nie bardzo też się chciałam malować, wykonywać jakieś mocne makijaże, także no będzie kilka rzeczy. I zacznę od czegoś, z czego jestem najbardziej zadowolona. Będzie to paletka Naked Urban Decay Basics. Ja ją cały czas trzymam w opakowaniu, bo czuję, jakby ona po prostu cały czas była nowa i tak bardzo jestem z niej zadowolona, tak bardzo cieszę się, że ją mam. Jest po prostu, jest no cudowna. Wykonuję, wykonywałam nią najczęściej makijaże tak naprawdę, one są takie fajne, naturalne. Teraz też ją mam na powiekach. No po prostu super, kolory są po prostu super, idealnie dobrane. Myślę, że sprawdzą się u każdego. E, uwielbiam tą paletkę, naprawdę. Jest i mała, mogę ją po prostu wszędzie zabrać, jest poręczna, do tego ma wszystkie kolory, jakie potrzeba. Po prostu rewelacja i nie mogę, nie mogę po prostu wyjść z podziwu i jaka ona jest fajna, także naprawdę bardzo się cieszę, że ją kupiłam. E, drugą rzeczą będzie ten mm, cień w kremie w sztyfcie z Bobbi Brown, mój w kolorze Sand Dune. Jest po prostu świetny. Teraz, kiedy było tak gorąco i nie chciałam wykonywać właśnie jakichś ciężkich makijaży, ta, ta, ten cień sprawdzał się super, bo mm, utrzymywał się cały dzień i nie potrzebowałam po prostu wiele. Nakładałam sobie tylko ten cień i eyeliner i, i było po prostu super, także ym, bardzo mi się podobało. Do tego ten kolor taki właśnie naturalny, ale jednak coś robił. Moim zdaniem fajnie, fajnie wygląda na powiece, fajnie podbija niebieski kolor. Do tego mówię, bardzo długo się utrzymuje, także, mm, także na lato w ogóle super produkt. Bardzo mi się podobała, także też jestem z niej bardzo zadowolona. I ostatni produkt, jaki będzie z kolorówki, to będzie puder Ben nine w kolorze banana. Ja mam taką odsypkę małą i powiem szczerze, że jest strasznie wydajny. Ja używałam go praktycznie cały, cały sierpień. I jest po prostu to świetny, naprawdę. Ten kolor żółty, on tak fajnie niweluje u mnie takie za, zaczerwienienia jakby na twarzy, jakieś różowe miejsca. Jest świetny, do tego fajnie matuje te buzie na długo, także bardzo mi się produkt podoba, do tego ja mam go jeszcze tyle, naprawdę jest strasznie wydajny, jest tak mi drobniutko zmielony, na twarzy w ogóle nie robi się, nie robi się jakiejś cake'i ani nic, no po prostu rewelacyjny produkt. Już sprawdzałam nawet, czy, czy będę mogła go odkupić sobie całe opakowanie, ale tam, gdzie szukałam, na razie nie ma w ogóle tego koloru. No do tego te opakowania też są strasznie duże, także nie wiem. No na razie mam tą odsypkę i myślę, że jeszcze na trochę starczy, a potem nie wiem, zobaczymy. Jakieś pudry mam, także nie to, że potrzebuję, ale, ale ten naprawdę jest super. I następne produkty to będą rzeczy do paznokci. Zacznę może od bazy z Essie, to jest baza All in One Base. I ja ją kupiłam, kupiłam ją z rok temu, żeby właśnie tak chroniła paznokcie, jak maluję lakierami, żeby, żeby lakierami, żeby chroniła. I ja jej nie lubiłam na samym początku, bo ona strasznie długo wysycha sama w sobie, strasznie długo lakier na niej wysycha. Ja wolę, jak te paznokcie po prostu szybko są suche i, i mogę zacząć coś robić albo wyjść z domu i nie ma problemu. Yy, dlatego nie lubiłam tej bazy. Zaczęłam jej ostatnio używać, jak zaczęłam używać Essie Watermelon i zauważyłam, że on trochę tak pozostawia moją płytkę paznokcia taką lekko żółtą i pomyślałam, że no spróbuję tej bazy, żeby trochę ochroniła te paznokcie, żeby właśnie tak się nie barwiły. Ym, I sprawdzała się ostatnio rewelacyjnie. Naprawdę zauważyłam, że mm, jak ją zaczęłam nakładać, to, te, to te, ta płytka naprawdę się nie przebarwiała. Ona była w takim fajnym, cały czas takim naturalnym kolorze. Nic nie było żółte ani nic, po prostu rewelacyjna. Nadal długo wysycha, nadal dłu-, dłużej na niej wysycha lakier. Używam y, Seche Vite teraz, także no, jest lepiej, ale mam wrażenie, że przez tą, przez tą bazę naprawdę dłużej wszystko wysycha, także to jest jej minus. Ale jeżeli chodzi o to, jak chroni paznokcie, to jestem bardzo zadowolona, bo naprawdę zauważyłam, że, że ta płytka jest w takim normalnym kolorze i te ciemne lakiery po prostu nie barwią jej, także bardzo mi się produkt spodobał w tym miesiącu. I następny produkt to będzie Sally Hansen Instant Cuticle Remover. To jest taki preparat do usuwania skórek przy paznokciach tutaj u, u dłoni albo u stóp. I powiem szczerze, że ja nigdy nie chodziłam do kosmetyczki. Ja nie, nigdy nie, nie usuwałam skórek na przykład, ja je tylko ewentualnie trochę odsuwałam, ale nigdy ich jakoś nie wycinałam, nic tak naprawdę nie robiłam. I tak pomyślałam, że wypróbuję sobie taki preparat. Jego zostawia się na, na piętnaście sekund i, i potem można to usunąć takim patyczkiem drewnianym. I powiem szczerze, że byłam pod wrażeniem już po pierwszym użyciu. Zobaczyłam, jak, jak on fajnie naprawdę te skórki usuwa. Nie to, że je odsuwa, tylko, tylko fajnie je usuwa, że ich nie ma. I największy w ogóle efekt na mnie zrobił, jak y, zrobiłam sobie to u paznokci u stóp, bo po prostu rewelacja. Te paznokcie naprawdę są tak, jakbym wyszła od kosmetyczki, jakby były malowane przez kosmetyczkę. Fajnie skórki po prostu usunięte. Te paznokcie mają taki fajny kształt, nic się tutaj nie odznacza od nich. Fajnie się maluje lakierem właśnie tutaj przy, przy skórkach. No po prostu rewelacja. Bardzo mi się produkt spodobał i jestem pod wielkim wrażeniem, bo mówię, nigdy nie, czegoś takiego nie miałam, nigdy nie chodziłam do kosmetyczki. A efekt potem naprawdę bardzo mi się podoba. Jest bardzo łatwy w użyciu. Ja go kupiłam na jakiejś promocji w Super-Pharmie, bo on normalnie jest całkiem drogi, mi się wydawało. Nie mam tej ceny, ale nie wiem, on kosztował około piętnaście złotych na promocji, także i jest strasznie wydajny. Ja go używałam naprawdę już dużo i, i zużycie jest takie, także jest bardzo wydajny. Naprawdę super, bardzo mi się podoba. I ostatni produkt taki będzie bardziej z pielęgnacji, to będzie mm, płyn dwufazowy z Garniera. Płyn do makijażu dwa w jednym, usuwa makijaż wodoodporny. Ja go kupiłam, bo kupiłam pierwszy raz w zasadzie tusz wodoodporny. I nie wiedziałam za bardzo, czym go zmywać, więc kupiłam ten żel. Ja generalnie zawsze używałam płynów micelarnych i one mi wystarczały do całego ma- do makijażu, do, do makijażu, do makijażu oka, twarzy, do wszystkiego. Ale kupiłam ten, ten płyn. I do, i do, do, do tuszu wodoodpornego sprawdził się. Do... Potem zaczęłam go w zasadzie używać, jak zaczęłam używać tuszu z Benefitu, tego They're Real, a on nie schodzi tak normalnie od wody, tylko ani od płynów micelarnych, więc stosowałam ten. I powiem szczerze, że zakochałam się w tym produkcie. Tak jak ja wcześniej czegoś takiego w ogóle nie używałam, tak teraz uwielbiam ten produkt. Po prostu zmywanie, zmywanie tuszu i wszystkich pozostałości jest tak szybkie, tak, tak łatwe, że naprawdę jestem pod wrażeniem. Nadal używam płynu micelarnego do całej twarzy, a tego produktu tylko, tylko do okolic oczu. Jest super, nie podrażnia, ale naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, jak, jak szybko, jak łatwo i tak delikatnie można usunąć pozostałości po tuszu i po wszystkim, nie podrażniając tej okolicy wokół oczu, nie, nie musimy jej trzeć za długo. Także produkt jest naprawdę rewelacyjny, bardzo mi się spodobał.
I tutaj mam jeszcze, tylko jeszcze muszę powiedzieć jedną rzecz, że on jest mało wydajny tak naprawdę. Zauważyłam, że on dosyć szybko, dosyć szybko się kończył w buteleczce, także będę musiała zakupić sobie nową. Ostatni ulubieniec to będzie ulubieniec nie kosmetyczny, to będzie książka Tajemnice Windsorów, przez, napisana przez Marka Rybarczyka. To jest taki polski dziennikarz. I powiem tak, ja się nigdy nie interesowałam wcześniej historią rodziny królewskiej. Ta książka po prostu mnie zainteresowała. Przeczytam sobie na Empiku informacji i pomyślałam, fajnie, chętnie się dowiem tak naprawdę o, o różnych rzeczach, bo, bo tak naprawdę nie wiem wiele o tej rodzinie. A na tyle mi się spodobała właśnie, że uznałam, że warto. I powiem tak, że to jest bardzo fajna książka. Wciąga, naprawdę bardzo szybko się ją czyta. Informacje, informacje tutaj zawarte są trochę takie jak, jak skandale bardziej, więc jeżeli ktoś lubi coś takiego, to będzie zadowolony. Jeżeli ktoś oczekuje takich rzetelnych informacji, no to może nie do końca. Może bardziej bym się skłaniała w stronę, nie wiem, biografii albo czegoś. W każdym razie taka lekka książka do poczytania, bardzo fajna. Powiem szczerze, że dużo dowiedziałam się takich rzeczy, o których nie wiedziałam. Wiele jest tu takich historii trochę zabawnych, niektóre są smutne, niektóre są w ogóle zaskakujące, że nie mielibyśmy pojęcia naprawdę, że takie rzeczy mogą się dziać w rodzinie królewskiej. Także dla mnie ciekawa książka. Poznałam trochę, trochę historię tej rodziny, trochę tę rodzinę, także, także podoba mi się. No ale tak jak mówię, jedyne jeszcze co to mm, informacje tutaj są często powielane, to znaczy ym, bardzo często jakby czytamy trochę takie informacje o tym samym, takie są wrzucone, wrzucone takie zdania pojedyncze, y, które przewijają się przez całą książkę, także to jest trochę męczące, y, no dlatego, że mam wrażenie, że po prostu po raz dziesiąty czytamy, czytamy te samo, to samo zdanie jakby o tej samej historii, także... Także to to. No i jeszcze czasem mam wrażenie, że jest jakoś tak trochę chaotycznie napisana, że ja w pewnym momencie nie wiem w końcu już o kogo chodzi, bo tam na przykład, nie wiem, trzy, cztery nazwiska są w jednym zdaniu i ja już nie wiem w końcu, kto co zrobił, kto gdzie poszedł albo co powiedział. Ale tak, ale generalnie fajna, taka lekka, mówię, taka do poczytania, naprawdę fajne, fajne historie są. No ja o wielu rzeczach nie wiedziałam, także chętnie się dowiedziałam i, i polecam tak naprawdę. No jeżeli ktoś, mówię, interesuje się takimi e, małymi skandalami, powiedzmy, i, i, i trochę chce wiedzieć o rodzinie, to, to jest naprawdę fajna książka. Taki, taki zbiór, powiedzmy, ym, historii w zasadzie rodziny od tam ym, któregoś roku, także, także tak, tak, to polecam. I to by były w zasadzie y, wszystkie moje ulubione produkty. Nie ma tego za dużo właśnie, bo mówię, nie testowałam jakoś specjalnie dużo rzeczy, także tak naprawdę mam takich swoich ulubieńców, y, których używam bardzo długo i są takie, takie produkty, których ja nie zmieniam i nie wiem, może ja powinnam taki filmik nagrać, że takie rzeczy, które po prostu używam zawsze i zawsze lubię, to, to może to tak, bo takich ulubieńców to mówię, jest niewielu. Ale dobra, żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnego filmiku. Pa!